Z tego filmu dowiesz się o 10 ciekawostkach na temat lokomotywy spalinowej HCP 303D, przyjętej na polskich kolejach pod oznaczeniem SU46. Niektóre z nich dla miłośników kolei mogą być oczywiste, ale w przypadku części nie do końca. Dla osób, które nie mają styczności na co dzień z koleją, ciekawostki te mogą być przydatne, a nawet zaskakujące. Numer 1. Mała suka i duża suka. Ponieważ SU46 jest kontynuacją produkcji lokomotywy SP SU45, nazywanej Fiatem oraz Suką i Małą Suką, automatycznie SU46 nadano żargonową nazwę Duża Suka. Taka nazwa utrwaliła się zarówno wśród pasjonatów kolei, jak i pracowników PKP. Numer 2. Skąd się wzięła idea produkcji SU46? Bazą wyjściową dla opracowania lokomotywy SU46 była produkowana od początku lat 70. XX wieku lokomotywa SP45 do ruchu pasażerskiego, przebudowana później na SU45 do ruchu pasażerskiego i towarowego. Mimo że pojazd ten zaspokoił podstawowe potrzeby trakcji spalinowej na kolei, wciąż jednak brakowało spalinowych lokomotyw dużej mocy do pracy liniowej, które mogłyby prowadzić ciężkie pociągi pasażerskie. Ogółem było kilka koncepcji nowego pojazdu, a mianowicie pojazd z doładowanym silnikiem 2112 SSF o mocy do 2250 koni mechanicznych lub nowa lokomotywa dwusilnikowa o mocy 2 razy 1200 koni mechanicznych. Ostatecznie opracowano nowy projekt, którego założenia przyjęto w marcu 1972 roku, a pracę nad nim prowadzono równolegle do projektu lokomotywy 302D SP47. Gotowa dokumentacja trafiła do poznańskich zakładów Hipolita Cegielskiego latem 1973 roku, gdzie rozpoczęto montaż prototypów z oznaczeniami serii SU46. Numer 3. Prototypy i pierwsze niepowodzenia. Prototyp lokomotywy został ukończony na początku grudnia 1974 roku i oznaczono go jako pierwszy wyprodukowany egzemplarz pod numerem serii SU46 001.
Po kilku miesiącach, w kwietniu 1975 roku, gotowa była już druga lokomotywa pod oznaczeniem SU46 002. Oba pojazdy trafiły do lokomotywowni w Poznaniu, gdzie prowadzono ich próbną eksploatację, pozostając nadal własnością poznańskich zakładów Hipolita Cegielskiego. W czasie tej eksploatacji ujawniono szereg usterek silników trakcyjnych, prądnic ogrzewczych, agregatu chłodzącego i innych urządzeń. Numer 4. Produkcja. Po wprowadzeniu poprawek w 1976 roku rozpoczęto seryjną produkcję SU46 w liczbie 54 egzemplarzy. Montaż lokomotywy zakończono do końca 1977 roku, a wszystkie trafiły do PKP. Niestety odgórne decyzje nie pozwoliły na montaż kolejnych lokomotyw serii SU46. Konstrukcja pojazdu była udana, ale produkcję musiano wstrzymać w wyniku odgórnych poleceń obligujących poznańskie zakłady do rozpoczęcia dostaw lokomotyw ET41. Nadzieja na dalszą produkcję pojawiła się na początku lat 80. XX wieku, kiedy występowały braki w trakcji spalinowej spowodowane odstawieniem dużej ilości lokomotyw serii SP45 z powodu usterek jednostek napędowych. Początkowo zakładano wznowienie produkcji lokomotyw SU46 i SP47 od 1983 roku. Jednak ponowna produkcja SP47 okazała się niemożliwa, a produkcja SU46 znacznie się opóźniła. W 1984 roku Ministerstwo Komunikacji zgłosiło zapotrzebowanie na lokomotywy spalinowe w liczbie 167 egzemplarzy na lata 1986-1990, a także 100 sztuk na lata 1990-1995. Dwa prototypowe egzemplarze zmodernizowanej serii SU46 ukończono w grudniu 1985 roku. Różniły się szeregiem zmian konstrukcyjnych opartych na kilkuletniej eksploatacji tej serii. Jednak kryzys gospodarczy nie pozwolił na seryjną produkcję zmodernizowanej serii i dwa prototypy okazały się być ostatnimi lokomotywami serii SU46. Numer 5. Konstrukcja i różnice wobec SP SU45.
W lokomotywie zastosowano po raz pierwszy elektryczne ogrzewanie wagonów prądem o napięciu 3 kV. Dotychczas stosowano ogrzewanie parowe i elektryczne 500 V przy pomocy dziewięciofazowej prądnicy prądu przemiennego LCP400. SU46 miała ponadto uproszczoną konstrukcję pudła, silniki o większej mocy niż dotychczasowe, co miało związek z zastosowaniem nowego systemu ogrzewania, oraz zmodyfikowaną budowę wózków. Lokomotywa miała sześcioosiowe wózki o układzie C0C0. Wyposażono ją w przekładnię elektryczną, wysokoprężny czterosuwowy silnik spalinowy z chłodzeniem powietrza doładowującego W2112 SSF o mocy 2250 koni mechanicznych, czyli ponad 1,6 MW. Była to modyfikacja silnika kolejowego firmy Fiat 2112 SSF o mocy 1700 koni mechanicznych, czyli ponad 1,2 MW, stosowanego wcześniej do napędu lokomotywy SP45. W pojeździe zastosowano również 6 silników trakcyjnych LSM 493 o mocy 225 kW. W SU46 zastosowano sterowanie wielokrotne, tak jak w SU45. Masa służbowa pojazdu to 105 ton. SU45 miała masę 102 tony. Nacisk jednej osi na szyny 17,5 tony, SU45 miała 17 ton. Prędkość konstrukcyjna, podobnie jak SU45, to 120 km na godzinę, a hamulce systemu Oerlikona również takie same jak w porównywanej lokomotywie. Uciąg lokomotywy SU46 był także podobny. Pojazd mógł pociągnąć skład o masie ponad 2000 ton. Na przykład na 200-kilometrowej trasie przy takim obciążeniu, co jest równoznaczne około 40 wagonom, pojazd spalił około 800 litrów. W stosunku na przykład do Rumuna ST43 była to oszczędność około 300-400 litrów. Numer 6. Ryzyko wykolejenia i wady układu biegowego. W SU46 wszystkie zestawy kołowe prowadzono w ramie wózka za pomocą układu dwóch prowadników przegubowych. Zastosowany w lokomotywie system Alstoma zapewnił stosunkowo dużą prędkość krytyczną pojazdu, co jest jego zaletą. Jednak, jak się okazało, posiadał on też dwie istotne wady. Pierwsza to stosunkowo duże oddziaływanie siłowe prowadzącego zestawu kołowego na tor w kierunku poprzecznym, zwłaszcza podczas jazdy na łuku, spowodowane sztywnym prowadzeniem środkowego zestawu kołowego w ramie wózka. Przekładało się to na szybkie zużycie obrzeży kół i tym samym na dość wysokie ryzyko wykolejenia.
Druga wada to tak zwana sztywność pasożytnicza, generowana przez układ prowadników w kierunku pionowym. Tak podwyższona wypadkowa sztywność zawieszenia źle wpływa na chwilowy rozkład nacisków koło szyna w obrębie wózka, co pociąga za sobą wzrost poziomu ryzyka wykolejenia pojazdu. W związku z powyższym w ramach modernizacji lokomotywy serii SU46 podjęto działania mające na celu obniżenie wskaźnika ryzyka wykolejenia oraz poprawę właściwości biegowych pojazdu. Numer 7. Gdzie eksploatowano lokomotywy SU46? Lokomotywy te jeździły generalnie po całej Polsce, ale pierwsze trafiły do Warszawy Odolan pod koniec 1976 roku. Miały przejąć obsługę ciężkich składów pasażerskich na liniach niezelektryfikowanych, gdzie pracowały SP45 w trakcji podwójnej. Przewagą nad SP45 było również zastosowanie systemu ogrzewania elektrycznego, co pozwalało skrócić czas wymiany lokomotyw z elektrycznej na spalinową. SU46 często pojawiały się na trasie z Warszawy do Gdyni i wpisano je na stan lokomotywowni w Słupsku, Szczecinie Głównym, Jeleniej Górze, Poznaniu, Krakowie, Nowym Sączu, Jaśle, Żaganiu, Nysie i innych miejscowościach. Kiedy na początku lat 80. XX wieku nastąpił kryzys paliwowy, wycofywano lokomotywy spalinowe z ruchu, w tym SU46 z obsługi planowej. Numer 8. SP47. SU46 stanowiła bazę konstrukcyjną do opracowania i wyprodukowania dwóch egzemplarzy pojazdów HCP 302D przyjętych na PKP pod oznaczeniem SP47. Obie lokomotywy były początkowo na stanie lokomotywowni Warszawa-Odolany i prowadziły pociągi pasażerskie, głównie ekspresowe, z Warszawy do Gdyni. W kolejnych latach brak części zamiennych powodował, że obie lokomotywy były coraz rzadziej eksploatowane. Od 1994 roku stacjonowały w lokomotywowni w Olsztynie. W roku 1991 SP47002 uległa awarii silnika i została unieruchomiona. W 1998 zaś pojazd został skreślony z ewidencji PKP i w 2001 złomowany. SP47001 również uległa awarii silnika, a w 1997 roku została przetransportowana do skansenu taboru kolejowego w Kościerzynie.
Ze względu na brak zainteresowania producenta i władz państwowych nie wyprodukowano kolejnych lokomotyw SP47. Prawdopodobnie było to spowodowane decyzjami politycznymi i dalszym zakupem lokomotyw ST44 nieprzystosowanych do prowadzenia pociągów pasażerskich na drugorzędnych liniach kolejowych. Do zaniechania produkcji seryjnej przyczyniła się też intensywna elektryfikacja linii kolejowych, zwłaszcza ukończenie elektryfikacji trasy z Nasielska do Gdańska. Wadą lokomotywy był też jeden układ bocznikowania, jeden stopień osłabienia wzbudzenia w silnikach trakcyjnych, przez co w pewnym zakresie prędkości przed załączeniem bocznikowania dynamika lokomotywy była mniejsza, niż by to mogło wynikać z jej możliwości technicznych. Numer 9. Eszelon, wątek niemiecki i trudny profil trasy. Mimo że SU46 zaprojektowano do obsługi pociągów pasażerskich, często obsługiwano nimi składy towarowe. Warto dodać, że lokomotywy te wykorzystywano do pociągów wojskowych, zwłaszcza na terenie poligonów położonych w Polsce Zachodniej oraz do obsługi w zakładach dolnośląskich, granicy niemieckiej. Do tej obsługi skierowano cztery pojazdy tej serii o numerach 011, 032, 037 i 048, które na przełomie 2004-2005 roku dostosowano do prowadzenia pociągów na sieci DB Netz. Później zgermanizowano też lokomotywy o numerach 013, 023, 025, 026, 034 i 043. Obsługiwały one też ruch turystyczny na linii między Helem a Gdynią Główną w sezonie letnim, a w zimowym Kościerzyna Gdynia Główna ze względu na trudny profil trasy. Numer 10. Kasacje i przyczyny ograniczania ilostanu. Na początku lat 90. XX wieku dokonano pierwszych kasacji pojazdów tej serii. Pierwsza pod palnik poszła SU46 050, którą skreślono ze stanu PKP 20 kwietnia 1990 roku. Następnie 15 maja tego samego roku skasowano dwa prototypy SU46 001, 002 oraz SU46 021, uszkodzoną w wyniku pożaru. Później skreślano ze stanu kolejne lokomotywy, a w połowie lat 90. seria SU46 była na stanie tylko w kilku lokomotywowniach. O ile w 1995 roku było 49 lokomotyw SU46 na stanie PKP, to w 2003 już 36.
Po relokacji taboru w 2008 roku wszystkie pojazdy tej serii pozostały w gestii spółki PKP Cargo do obsługi głównie pociągów towarowych. Lokomotywy serii SU46, mimo że historycznie ważne, wykazywały wysoką awaryjność w końcowej fazie eksploatacji, związaną zwłaszcza z problemami silnikowymi, polegającymi głównie na zatarciu panewek wału korbowego, problemami z prądnicą, układem chłodzenia i coraz częściej występującymi pożarami. Czynniki te przyspieszały decyzję o wycofywaniu pojazdów z Ilostanu, ponieważ jako starsze egzemplarze zaczęły stwarzać zagrożenia i często przez nie wyłączano ruch. Ostatni egzemplarz o numerze SU46029 zakończył służbę na kolei na przełomie 2023-2024 roku i wycofano go głównie z powodu wieku i kosztów napraw. To już wszystko. Mam nadzieję, że materiał ten przypadł Ci do gustu. Jeżeli chcesz coś zasugerować w temacie topowej dychy, napisz na maila podanego w opisie tego filmu lub w komentarzu. Pozdrawiam wszystkich widzów i dziękuję za uwagę.